Do tragicznego wypadku doszło o godzinie 6:04 rano na drodze wojewódzkiej 876 w miejscowości Jeżewice w powiecie piaseczyńskim. Kierowca Peugeota jadący w kierunku Tarczyna podjął próbę wyprzedzenia wolno poruszającego się traktora. Maszyna zajmowała dużą część pobocza, a widoczność była ograniczona. W momencie rozpoczęcia manewru z przeciwnego kierunku nadjeżdżał Fiat Ducato. Odległość między pojazdami była zbyt mała, by kierowca Peugeota mógł bezpiecznie wrócić na swój pas. Doszło do czołowego zderzenia. Peugeot został odrzucony na pobocze, a Fiat zatrzymał się kilkanaście metrów dalej. Na miejsce natychmiast skierowano służby ratunkowe. Niestety kierowca Peugeota zginął na miejscu. Kierowca Fiata oraz pozostali uczestnicy nie odnieśli poważnych obrażeń. Policja potwierdza, że przyczyną tragedii było nieprawidłowe wyprzedzanie oraz błędna ocena odległości do pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka.